Drodzy Państwo, jak się dzisiaj pojawia u Ciebie depresja, lęki, ataki paniki, wszystko inne z tym związane, z tymi chorobami brudnymi, niefajnymi, to nie pojawia się to u osób słabych. Absolutnie nie. Nie myślcie sobie, że ktoś jak ma depresję, to jest słabeuszem. Nie. To są choroby osób bardzo silnych, które przez życie brały bardzo duże ciężary. I te ciężary po prostu nie wytrzymały, jakby ramiona nie wytrzymały i siadło to wszystko. Pamiętajcie, drodzy Państwo, bo jak ktoś pracował, nie wiem, w strachu, w lęku, w napięciu, jak pracował 10 lat po 12 godzin, z sobotami, z niedzielami, ze stresem, z napięciem, ciągnął za sobą brzemię dzieciństwa trudnego, ojca, matki, niepewności jakiejś, to to się musi rozsypać. Jak się nie rozsypie ci w wieku 30 lat, to tak czy inaczej ci się to rozwali w wieku 40-50 lat, dopadnie cię to. Kolejna sytuacja z życia.